Co się z nią stało?
Nie wiem. A swoja droga, kim ona jest?
Nie wiem. Ali ją przyniosła, ty siadasz. Wypić kawę. Twój ulubiony.
To dobre.
Podoba ci się?
Tak.
Po raz pierwszy zobaczyłem Rafaj Khana na własne oczy. Nie mogłem tego pojąć. Czy to sen, czy rzeczywistość? Wyglądasz bardzo pięknie w telewizji. Ale w realu jesteś jeszcze piękniejsza.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Co się ze mną dzieje? Kiedy Mena rozmawiała z Rafajem, dlaczego poczułem się źle? I dlaczego jestem taki zazdrosny o Menę? Mam ja. Czy zacząłem ją lubić?